Cześć, dzień dobry, Kuba Dobroszek, miesięcznik My Company Polska. Witam z Infoshare w Gdańsku. Moim gościem jest Daniel Wieczorek, CEO Poley.me, czyli startupu, który, jak przeczytałem w internecie, marzy o tym, żeby stworzyć bary przyszłości. Bary przyszłości, czyli jakie?
Cześć. Bary przyszłości to są miejsca, gdzie kiedy wychodzimy po pracy ze znajomymi się zrelaksować, wychillować, to nie musimy marnować tego czasu stojąc w kolejce, tylko po prostu możemy spędzić ten czas w sposób bardziej kreatywny, czyli relaksując się. To jest miejsce, gdzie mamy wybór, czy chcemy nawiązać relację z obsługą baru, dać się obsłużyć w sposób taki wysokopoziomowy, na przykład dać sobie zrobić jakiegoś fajnego drinka albo jakiś flair, czy po prostu chcemy nacisnąć guzik, odebrać swoje piwo i wrócić do znajomych.
Mhm.
Do tego dążymy.
Okej. To może opowiedzmy widzom, czym się zajmujecie, bo jeżeli śledzicie dobrze My Company Polska, to już z pewnością czytaliście o Poley.me, ale jeżeli nie śledzicie, to Daniel chętnie przypomni, bo tworzycie robota automatyzującego proces wydawania piwa i drinków.
Tak, tworzymy robota, który odciąża obsługę baru z tych powtarzalnych czynności, czyli na przykład z nalania piwa albo ze zrobienia prostego drinka typu whisky cola. I naszym zadaniem jest, żeby wypełnić lukę pracowniczą, która zrobiła się od 2019 roku, jest 20% mniej ludzi dostępnych na rynku pracy w branży gastronomicznej.
Mhm.
A no niestety jest coraz gorzej, jest coraz mniej ludzi, którzy będą chcieli w przyszłości pracować fizycznie, więc ten trend automatyzacji albo robotyzacji wchodzi do każdej branży i też dotarł już do branży gastronomicznej.
Mhm. Mhm. To jak to wygląda? Jakby przychodzimy do takiego baru i powiedzmy stoi ten robot i jakby ja jako klient obsługuję go sam, czy zgłaszam na przykład potrzebę barmanowi i on jakby przyjmuje zamówienie, ale resztą się już zajmuje ten właśnie robot?
Jako klient, jako gość lokalu gastronomicznego, tak w branży gastronomicznej się określa klientów, podchodzisz po prostu do robota, klikasz guzik, płacisz, wyjeżdża piwo, koniec. To jest tak proste. Cały proces jest automatyczny i jest obsługiwany przez naszego robota.
Mhm.
Tak, żeby minimalna interakcja była potrzebna. Ten czas interakcji, której jakby nie chcemy, jest zminimalizowany do niezbędnego.
Okej. Mam 17 lat i chcę kupić piwo.
Nie kupisz, dlatego że obsługa ma wgląd w transakcję. Jeżeli oni widzą, że ktoś jest niepewny albo jest nieletni, oni blokują transakcję. Tak to działa. Po prostu ty podchodząc do robota, nie będziesz miał możliwości kupna piwa.
Okej. Czyli nie ma jakby jakiejś takiej metody weryfikacji, że na przykład, nie wiem, muszę podać numer dowodu osobistego albo coś w ten deseń.
Takie metody są.
Okej.
Jeżeli od strony technicznej to nie jest problem, żeby zeskanować dowód osobisty albo zidentyfikować się przy pomocy aplikacji mObywatel, z którą my też się integrujemy i będziemy w przyszłości współpracowali. Natomiast to jest kwestia potrzeby. W tym momencie to rozwiązanie działa w polskich lokalach w ten sposób i w przyszłości, gdy nastąpi, to jesteśmy startupem, więc rozwiązujemy problemy szybko, ale po kolei. Najbardziej palący problem, czyli klikam guzik i jest rozładowana kolejka, jest rozwiązany. Kolejne problemy, jeżeli będzie taka potrzeba, to będziemy je realizować. Na razie nie ma takiej potrzeby, a my jakby wybiegamy w przyszłość nieco i zobaczymy, co będzie później, bo rozmawiamy też nie tylko o Polsce, mamy w planach wyjście za granicą i do krajów innych niż nawet europejskie.
Okej.
I tam wszędzie prawo jest trochę inne, więc to zależy od ustawy w danym kraju, jak co można zeskanować.
W kontekście tej ekspansji rozmawialiśmy tutaj przed wywiadem, że Wielka Brytania jest takim bardzo ciekawym rynkiem, bo jak zauważyłeś, tam ten spadek osób pracujących jako barmani w gastronomii jest jeszcze bardziej widoczny. Poza tym no jednak w Wielkiej Brytanii to kultura picia piwa jest zupełnie inna niż w Polsce.
Tak, rynek Wielkiej Brytanii jest bardzo ciekawy dla nas, właśnie z kilku powodów. Przede wszystkim ten problem braku ludzi do pracy ich dotyka jeszcze bardziej, bo właśnie tak jak wspominałem, poprzez lockdowny tych ludzi jest już mniej, ludzie odpłynęli z branży gastronomicznej. Jest coraz mniej będzie, według statystyk Eurostatu, coraz mniej będzie osób w wieku produkcyjnym, którzy będą chcieli pracować fizycznie, a dodatkowo jeszcze Wielka Brytania zrobiła Brexit i mają jeszcze trudniej przyjąć osoby, przyjąć imigrantów, którzy by chcieli pracować na takich stanowiskach, więc tam jest bardzo, bardzo trudno znaleźć obsadę baru. A z drugiej strony często bary tam są sieciówkami. Taka sieć bodajże Wetherspoon ma około tam 900 lokali w całej Wielkiej Brytanii, więc to jest nasza też strategia, nasz go-to-market strategy, żeby nawiązać współpracę z takim właśnie partnerem branżowym.
Czyli to jest współpraca z jednym klientem i od razu praktycznie na całym kraju działacie.
Tak, taka liczba lokali jest w stanie nam przykryć cały nasz rynek, który moglibyśmy na dzisiaj pokryć bez takiego jakiegoś mocnego rozrastania się, nie wiem, w produkcję czy zakładania filii w innych krajach.
Okej. Jasne. To jak idzie teraz, może zostańmy na tej Polsce, wdrażanie w Polsce tego rozwiązania, bo jak rozumiem, gdzieś tam clue dla was są właśnie puby, restauracje, tego typu rzeczy, ale rozmawiamy w Gdańsku, jest 20 któryś maja, nie pamiętam dokładnie, za miesiąc w tymże samym Trójmieście będzie się odbywał Opener. I skojarzenia z Openerem pierwsze mam takie, że są na przykład dramatyczne kolejki właśnie po piwa. Czy To też jest dla Was jakiś ciekawy pod kątem biznesowym aspekt, żeby brać udział w tego typu imprezach, eventach czy festiwalach muzycznych.
Zdecydowanie tak. To jest dla nas miejsce takiego, to jest dla nas battlefield, to jest takie miejsce, gdzie jak przetrwamy taki festiwal, to znaczy, że poradzimy sobie w każdym lokalu.
Okej.
I przetrwaliśmy taki festiwal. To były kilka tygodni temu Juwenalia w Poznaniu się odbyły i wraz z marką Lech wstawiliśmy naszego robota obrandowanego ich marką, więc pokazaliśmy, że możemy współpracować z dużymi partnerami branżowymi i że to rozwiązanie się sprawdza.
Wow. <laughs> To.
Dzięki temu lepiej dotrzemy do właścicieli lokali gastronomicznych, jakby używając tej marki, z którą współpracujemy.
Okej.
To jest nasz go-to-market strategy. Zamiast atakować pojedynczo lokale gastronomiczne, chcemy nawiązać współpracę z dużym partnerem, który jakby nas rozpromuje.
Okej.
I to się dzieje i jakby pierwszy poważny test już jest za nami.
No i Juwenalia to bardzo poważny test.
Juwenalia to jest bardzo ważny test. Daliśmy radę, wszystko zadziałało jak należy.
Okej.
I teraz my szykujemy się do kolejnych festiwali właśnie w te wakacje.
Dobra, czyli tak, pogadaliśmy sobie o planach w kontekście ekspansji, wdrożeń, być może jakaś runda finansowa się kolejna szykuje.
Tak, szykuje się runda finansowa. Po sezonie letnim, kiedy już, no sezon letni jest dla nas bardzo busy, tak? Jesteśmy bardzo zajęci w tym czasie, bo właśnie te festiwale i nawiązywanie współpracy z dużymi graczami to jest bardzo czasochłonne. Po tym czasie zabierzemy się za zbieranie finansowania. Będziemy mieli konkretne dane z rynku, będziemy mieli konkretną odpowiedź rynku i będziemy wiedzieli, o ile urośliśmy, co można zrobić, jak możemy wyskalować ten biznes, będziemy znali te wszystkie odpowiedzi. Już teraz mniej więcej wiemy, ale to będziemy mieli potwierdzenie jakby konkretne.
No jasne.
I tak, i będziemy zbierać rundę po to, żeby przygotować się do skalowania.
To na zakończenie, ale też trochę w tym temacie pytanie być może trochę kontrowersyjne, ale jednak kiedy rozmawiam z inwestorami czy z funduszami VC, no to on generalnie obraz startupu jest taki, że poszukujemy tych inicjatyw, które w jakiś sposób wpływają pozytywnie na otaczającą nas rzeczywistość. Nie wiem, mierzymy ślad węglowy, zajmujemy się ekologią, jakby wy automatyzujecie pewien ważny proces i na pewno w jakiś sposób to też wpływa na ekologię, czy na środowisko, czy na inne tego typu rzeczy, ale jednak, wiesz, nie jesteś takim typowym startupem, który chce odmienić świat i sprawić, żeby nam wszystkim się żyło lepiej.
Otóż tak, jesteśmy startupem, który chce odmienić świat. Jakby oddając ten czas, sprawiając, że ludzie mniej stoją w kolejce, a osoby, które obsługują, mają też więcej czasu, żeby pracować w sposób kreatywny. Jakby wzmacniamy tę myśl, tę kreatywność, czyli polepszamy jakość życia.
Okej.
Natomiast jeżeli chcemy mówić o liczbach, O ratowaniu środowiska czy o oszczędzaniu zasobów, to zawsze robotyzacja i automatyzacja każdego procesu przyczynia się do oszczędzania zasobów.
Mhm.
Czego nie kontrolujesz, czego nie mierzysz, nie jesteś w stanie optymalizować.
Mhm.
My optymalizujemy cały proces nalewania i mamy taki business case. W ciągu ostatniego pół roku nasz robot tylko u jednego klienta zaoszczędził ponad 900, ponad 690 litrów piwa w 6 miesięcy.
Okej.
Tyle litrów piwa poszłoby do ścieków, gdyby nie nasz robot.
Okej.
A przeliczając to na ślad węglowy, to jest jakieś 170 kg dwutlenku węgla. Więc jakby, okej, to nie jest nasz główny cel, zbawianie świata.
Mhm.
My to robimy oprócz tego jakby też.
Oprócz tego.
I to sustainability, ten temat raportowania będzie coraz bardziej wprowadzany przez Unię Europejską na coraz mniejsze firmy. Teraz duże korporacje mają obowiązek raportowania śladu węglowego, coraz mniejsze firmy będą miały ten obowiązek, a no, to się nie dzieje aktualnie w branży gastronomicznej, tak tutaj na samym dole, czyli po prostu w barze.
Tak.
Natomiast no, nasze rozwiązanie to umożliwia, bo mamy konkretne dane, my wiemy dokładnie, ile wody zostało zużyte per capita, per użytkownik.
Okej. Dobra. To w tym kontekście zmieniania świata jeszcze ostatnie pytanie, bo też wydaje mi się, że możecie być takim fajnym punktem wyjścia do dyskusji ogólnie o, powiedzmy, alkoholu w tym kraju, czy też uświadamiania młodzieży, też pojawiając się chociażby na takich juwenaliach, to jest fajny moment, wydaje mi się, żeby porozmawiać o tym problemie, też przestrzegać. Czy wybierzecie pod uwagę jakieś takie na przykład kampanie społeczne, które byście chcieli przeprowadzać?
Tak. Tak, jak najbardziej. Widzimy silny trend, mianowicie zmniejsza się ilość alkoholu w drinkach.
Mhm.
Zaczynają być popularne, rok temu stały się popularne radlery, przyszłe lato będą już popularne miksy, piwa z sokiem pomarańczowym, tego typu rzeczy. My, mając te dane i będąc tam na miejscu, jesteśmy w stanie proponować.
Okej.
Możemy zamiast piwa zaproponować wodę co jakiś czas, albo namawiać do tego, żeby jednak zostały wybierane te napoje z mniejszą zawartością alkoholu. Taki trend jest i my w nim będziemy uczestniczyć, jakby, więc mamy na myśli też tego typu aspekty. No.
Okej. Czyli warto śledzić to, co się będzie u was działo. Nie tylko skracanie kolejek, ale też ogólnie niepopularne być może stwierdzenie dobra zmiana. Bardzo ci dziękuję za rozmowę. Moim gościem był Daniel Wieczorek.
Dzięki wielkie.